Dzień dobry, chciałem bardzo gorąco wszystkich przywitać na sześćdziesiątej ósmej edycji Rajdu Polski. Wy-, wystawiamy się, czy pokazujemy szerokie, szeroko pojętemu środowisku motoryzacyjnemu istnienie systemu ładowania, czyli ładowarek do napędu, czy ładowarek do samochodów elektrycznych, samochodów z napędem elektrycznym. To jest ładowarka w technologii D C, czyli ładowania prądem stałym. Jej parametry pozwalają na naładowanie samochodu elektrycznego, samochodu z napędem elektrycznym w okresie od piętnastu do trzydziestu minut. To nie chodzi tylko o tę ładowarkę, tu chodzi o cały system nadzorowania. System, który w oparciu o tego typu ładowarki jest w stanie zapewnić energetyczne potrzeby samochodów elektrycznych nie tylko w przypadku jednostkowego, e, pojazdu, ale wręcz infrastrukturalnie regionów, miejsc, centrów handlowych, które spięte w jeden system pozwalają tworzyć de facto sieć stacji, no nie paliwowych, ale paliwowych w rozumieniu zasilania prądem elektrycznym.
Technologia szybkiego ładowania wydawała się kwestią przyszłości, niedalekiej, ale jednak przyszłości. Okazuje się, że jest to w tej chwili teraźniejszość. Spotykamy się z bardzo dużym zainteresowaniem e, ewentualnych użytkowników i odbiorców. Myślę, że w ciągu najbliższego okresu czasu takie ładowarki pojawią się w wielu miastach Polski.
E, Mieliśmy okazję przed oficjalnym rozpoczęciem rajdu wykonać kilka lub nawet kilkanaście rund pokazowych już dla zgromadzonej publiczności, ale jakby w prologu do, e, ścigania się przez samochody w formule W R C. Przyznam, że na początku, gdy, gdy jeden z naszych kolegów, e, Wojtek, e, przygotowywał się do wystartowania do pierwszej rundy, lekko podniosły się głosy: oto ten mały samochód z napędem elektrycznym. Te głosy ucichły mniej więcej w siódmej sekundzie, kiedy prędkość tego samochodu no na pewno nie zrównała się z pojazdami W R C, ale na pewno nie była znacząco odbiegająca, jeżeli chodzi o dynamikę ruszania, dynamikę nabierania prędkości przy niebywałej ciszy dla otoczenia.